Wacek się wybiera w podróż dookoła Polski, także trzeba mu zwiększyć zasięg. Nie dość, że... Dzień dobry, witam wszystkich. Nie dość, że będzie miał e, dodatkową baterię, także e, będzie no ponad pięć kilowatogodzin w bateriach, ale jeszcze jak jest możliwość jechać sobie, to trzeba będzie się doładować. I udało się na dzień dzisiejszy zdobyć idealny panel tak naprawdę na, mm, na tą jego przyczepkę. Tutaj mamy taką przyczepeczkę, którą znacie z tamtego sezonu. Wacek za sobą ją, ją ciągnie i udało się zdobyć panele praktycznie idealne. Tutaj macie takie panele dwustowatowe, które akurat jeden będzie do mojego projektu, tam heat pipe leży do grzania basenu i tam panelik będzie wisiał. A drugi, już go tutaj fiku miku, bo to jest elastyczny panel. Druga na górę. Zobaczcie, fajnie. Napierdzielać nie, za dużo nie trzeba, ale o, może nawet nie zjedzie. Zobaczcie, od góry pasuje jak ta lala. Jak zjedzie, to zjedzie. Nie, zaciął się tam o, o nit tego, o wkręta. Zobaczcie, idealny, normalnie. Normalnie panel jak stąd. Tutaj nam przyłączeniowa puszeczka wystaje. Także przewodziki pójdą pod spód do środka. Ja go lepiej ściągnę, bo mi zjedzie, to się narobi. Przewodziki pójdą do środka. Panel jest fajnie mocowany, bo tutaj ma oczka. Także spróbuję tutaj go wkręcić, zaraz wam pokażę ramę. A do panela dojdzie mój Victron. Mój M P P T. Także wisi na ścianie, nieużytkowy, to Wackowi się na podróż przyda. I myśli, myślę zrobić coś takiego. O, tak tu jest u Wacka w środku. Sobie tu mieszka, jak nie jeździ. Tam o, na poprzeczkę kawałek takiego tu bondu dam, albo płyty aluminiowej i przyczepię tam właśnie regulator i przewodami sobie tutaj wyjdę do regulatora i później z powrotem e, trzeba będzie wyjechać już z regulatora e, zasilaniem. Tu trzeba będzie wyjechać na dyszel i z dyszla już w miarę się weźmie do, do wózka pod baterię. No i tyle. Także biorę się za robotę i mniej więcej zobaczymy, co z tego wyjdzie.
I jest panel zamontowany. Miałem tu jakieś silikony kleić, nie wiadomo co, ale jak zobaczyłem, to wszystko dochodzi. On jest na sześciu wkrętach. Ale na takich wkrętach on jest. O, zobaczcie, bez samowierta, tylko na ostrych. Także tutaj jak wkręt się wkręcił tam w tą, e, ten profil aluminiowy, no to on wszedł tam na siłę i nie ma opcji, żeby się cofnął o nic, bo zaciął się w tym aluminium. A panel jest na tyle sztywny, że to nie ma szans. Posłuchajcie, siedzi elegancko. Nie ma potrzeby tutaj coś kleić, kombinować. Tutaj oczka wystawały, także mówiłem, jest dużo powierzchni wolnej. Wkręt poszedł, podkładka. Ważne, żeby była podkładka, większa powierzchnia. To jest tak dociśnięte. Nie ma opcji, żeby tu cokolwiek odpadnęło. No i regulator też już zawieszony ładnie. Lights on. Regulator mam tam, także trzeba zrobić przewiert na dół. Przewody tutaj, przewody z powrotem. I cała historia. Podbijam, podłączam baterię, muszę jeszcze ustawić. Nie pamiętam, jakie są ustawienia na regulatorze, także bo on jest na Bluetooth. I konfigurację się całą zrobi. I do przyczepki tylko przewody na długość wymierzyć. Dobra, lecimy dalej z tematem. Dobra panie, świecę ci po oczach. Przyjechał tutaj właściciel wozu.
Zostaw mnie.
Wozu właściciel, bo trzeba pomierzyć długość. <laughs> Ile będzie?
Będą pająki.
Tyle będzie tutaj. Tu będzie tamta bateria. O, tamta, o, tamta co się schowała tam. O, dwudziestka czwórka. I żeby to rozpinać wszystko, bo to trzeba rozpiąć, jakby sobie chciał gdzie jechać. Tu Andersonik, cyk, cyk. To z starego wózka nawet jego.
Mm.
To będzie na akumulator. Tutaj złącze się dorobi. A tutaj pójdziemy, e, peszelek jest, jeszcze żeby to złapać. Tu pójdziemy tak, bo to tak. I tak musi przyczepkę odpiąć jeszcze. O, światła. Jak będzie światło odpinał, to złapie mu się te przewody razem tutaj ze światłami. No i reszta będzie musiał zabrać. No nic innego tutaj nie wymyśli za bardzo, bo to musi być i mobilne, i skrętne, i et cetera, et cetera, żeby tego nie powyrywać. Tu się poprzyłapuje jeszcze ładnie trytkami. Jak to mówię, trytka i kit i będzie git, nie? <laughs> Panie. <laughs> Dobra, zimno dzisiaj. I co, panie? Bardzo z tego trzeba. Ciemno jak w dupie.
To czy będzie, to się okaże. No to nie, no na pewno coś będzie, nie? Coś tam pomoże, pomoże.
dwieście watów jest, regulator zapakowany do środka. Nie, mówię, kilowatogodzina jakby dobiło, to nie dasz rady wysiedzieć tych kilometrów.
No nie, nie, to nawet trzeba, czego, no ale to, no ale ja już też patrzę nawet, bo czasem gdzieś nie dojedzie, czasem jakby trzeba było ze dwa dni gdzieś posiedzieć, to się i tak doładuje, nie?
<laughs> Jeszcze te dwie baterie, to to jest ponad dwieście kilometrów zasięgu. To się naładujesz do pełna tak naprawdę wtedy.
To się, to się, no to się nawet o to chodzi właśnie.
Tylko żeby było, no jak będziesz siedział za dwa dni i nie będzie pogody, no ładowarki też wie, także no, cały czas musi być zapas, bo to w koło Polski i to syto.
No.
Dobra, panie, ja jadę po dzieciaki, ty nie wiem gdzie jedziesz.
Tak jest. Do domu.
Ty do domu, ja tu klecę wszystko i robię testy, podpinam pod baterię, zobaczymy, jak to będzie hulać.
Zimno dziś.
No i finał, słuchajcie. Bateria podpięta. Tutaj wszystko pospinane. Panel przykręcony. Victron miga sobie tam. O, tam sobie miga. Jeszcze trytkę trzeba obciąć. Ale niestety, e, zobaczcie, masakra normalnie. To prawie nie mgła, ale taka mrzawka pada. Nie ma światła. Niestety przy tak kiepskim świetle ten panel nie daje rady. I nawet Victron sobie z tym nie radzi. Po prostu nie wstanie. Tutaj mamy gdzieś jest, a już nie ma tej, tej informacji, a jest to. Dlaczego ładowarka jest wyłączona? Widzicie? Bo jest za ten, za mały po prostu prądzik. Panel nie ogarnia tematu i ładowarka nie będzie, no, nie będzie pchało, także jest zero watów, ale to jest dobre, bo wyłączyła się i niepotrzebnie też nie zżera prądu z akumulatora. Widać, że napięcie panela jest dwadzieścia sześć i dziewięć. Oj, łapie mi tło. Napięcie baterii jest, wszystko jest. Czyli trzeba czekać jutro, jak wyjdzie troszeczkę, nawet nie słońca, tylko zrobi się trochę jaśniej i czy ruszy, bo jednak te panele to nie są takie panele, jak my mamy na ten jest szyba, tylko tu jest e, ten laminat. Ten laminat pewnie też jakąś robotę robi. Dobra, nie będę tutaj nic gdybał. Mura zostaw. Zostaw chwilę, za chwilę kabel zeżrę albo coś, tak? Bo jestem taki rozbójnik trochę. Dobra, trzeba bramy pozamykać, puścić, niech sobie pogania, bo inaczej to bym nie dał nic tutaj zrobić kompletnie. No i już, jutro odpalę na słoneczku, że tak powiem, i zobaczymy, jak to hula. Dla porównania wam jeszcze pokażę, <laughs> jaka to jest moc tak naprawdę. Tu macie dwa przecinek cztery kilowata instalację, daje sześćdziesiąt pięć watów. A tutaj macie dwa osiemset watowe panele, no akurat skierowane na południowy zachód. Już jest e, osiemnasta prawie. I te osiemset watowe panele dają czternaście watów. Także nie dziwne, że ten, ta dwusetka nie wystartowała, jeszcze tak schowana troszeczkę za dachem. Jutro będzie jaśniej. To będzie działać. No i rano wyjechałem do słoneczka. Panel w słońcu. A tu się nic nie dzieje. Tu się nic nie dzieje.
I co tu teraz będzie? Słuchajcie, zobaczcie, napięcie z panela jest dwadzieścia siedem i osiem. Na baterii jest dwadzieścia sześć, szesnaście. Niestety nie ładuje. Nie ładuje dlatego, że ja nie miałem jeszcze takiej sytuacji aż z takim malutkim panelem. I zobaczcie, napięcie z panela musi być o pięć woltów większe od napięcia baterii. No i to w sumie logiczne. Także będę kombinował, żeby wystartował chociaż. Dlatego mam tutaj przetwornicę podpiętą do baterii. Bateria jest naładowana i dlatego tysiąc watów jej tu zapniemy. Ale nie ściągnę chyba aż tyle. Na dwadzieścia pięć voltów to jest dwadzieścia siedem. Ja bym to musiał ściągnąć aż do dwudziestu czterech, trzech nawet voltów. A nie dam rady. Dobra, teraz tak. Tu się nie uda niestety. Także zepnę te dwa panele szeregowo, żeby w ogóle układ wystartować. I e, trzeba będzie inny regulator. Niestety, bo na tym nie pojedzie, chyba że już będzie miał Wacek tak rozładowane baterie, że ruszy. No chciałbym spróbować, żeby to ruszyło, że jak czy ruszy, to on będzie później już cisnął, że przez drogę jak sobie rozładuje baterię, e, to mu coś doładuje. No nie wiem, muszę się nad tym zastanowić. Dobra, dopiąłem drugiego. Także jeden pod takim kątem, drugi pod takim kątem. Słoneczko poranne też pod jakimś tam kątem. Ale jest, działa nam to wszystko teraz elegancko. Można na razie wyłączyć forelkę. Nie grzejmy atmosfery. Zobaczcie. Idzie elegancko. Tutaj o, do cienia troszeczkę. O, tak było jednak lepiej. Mamy dwieście czterdzieści pięć watów, czterysta watów w dwóch panelach w różnych kierunkach. Także tu jest ponad sześćdziesiąt procent, elegancko sobie to radzi. I tutaj mamy wszystko, co nam trzeba więcej. No właśnie. Kurde, tło mi wyłapuje cały czas. O, będzie, o, jest ok. dwieście czterdzieści pięć watów. Tutaj mamy. No, zaraz mnie tu cholera weźmie z tym wszystkim. O, tutaj macie. Nie chcę ostrzyć nic z tego właśnie. Leci nam z paneli, nam prąd leci. pięć amper, czterdzieści osiem voltów. Nie wiem, co on się tak uparł i nie chce tutaj wyostrzać. No i baterię mamy. Ładowanie baterii. Tutaj mamy dwadzieścia sześć voltów i dziesięć prawie amperów leci do baterii. Także działa. Słuchajcie.
Maszyna działa. Ja yy, do Aid Solara jeszcze napiszę, może oni mają taki regulator. Może Wacek, yy, że tak powiem, albo się uda jeszcze, żeby przysłali, albo mm, będzie Wacek tam jechał, coś się zorganizuje. No ja mimo swoich szczerych chęci niestety Victron nie będzie z tym współpracował, bo jest za mocny, z tego co widzę, nie? Tam nawet jest informacja, żeby sobie na filmik zobaczyć, dlatego ma być pięć woltów więcej, no bo z panela powinno być więcej. Jakby był bateria dwunastowoltowa, nie byłoby problemu, dwudziestka czwórka już. Jest problem przy takim małym panelu. No i to też jest ważna informacja, żeby ktoś nie był właśnie zdziwiony, że mu panel nie działa. <clears throat> Jak to mówią, fizyki nie oszuka. Dobra, kontaktuję się i dam wam znać, co z tego wyszło. Także ja od razu szybkie myślenie, żeby sobie tutaj posprawdzać tematy i panel do, podłączyłem do powerbanka i tu nie ma problemu, zobaczcie, idzie elegancko. osiemdziesiąt sześć watów, mimo że tutaj jest róg zacieniony, panel tego postawiony tylko kątem do słońca, ale idzie prawie pięćdziesiąt procent. Idzie elegancko, także powerbank nie jest to problemem, on przyjmuje wszystko, nie musi przetwarzać, to już tam sobie swoje ma przetwornicę na swoje baterie, także cały czas głowa mi tutaj e, pracuje. Może, kurde, to waży, no to waży mniej więcej tyle, ile bateria. Zastanawiam się, czy, bo mam takie trzy powerbanki, czy jednego właśnie nie zapakować Wackowi. Będzie się z panela ładował przez drogę, przetwornicę sobie potepnie normalnie tutaj po dwieście dwadzieścia, będzie miał normalnie dwieście dwadzieścia. No zobaczymy, powiem wam, tylko workiem trzeba będzie go jakimś przykryć foliowym, żeby go woda nie zalała przy jakimś deszczu i tyle, tak to sobie ma poradzić. No i słuchajcie, finalnie wyszło tak, że Wacek pojedzie z powerbankiem. To jest najprościej jak może być. E, o, słońce, takie chmury mamy. Nieciekawe tematy. I zobaczcie, czterdzieści trzy waty daje. Jak świeciło słońce, jak już się panel nagrzał, to szło sto pięćdziesiąt watów. Jak postawiłem przyczepkę bokiem do słońca, teraz ze słońca dosyć wysokie. Bokiem do słońca postawiłem, to szło około sto trzydzieści sto dwadzieścia watów z tych stu pięćdziesięciu wcześniej, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt. A jakby było tak, że Wacek będzie jechał, słońce będzie miał za plecami, teraz godzina, no mówię tak od dziesiątej, od dziewiątej do tej szesnastej, to szło sto dziesięć watów. Także nieźle, jest bardzo dobrze.
No i, no i tym sposobem będzie miał i zasilanie dwieście trzydzieści, dwanaście woltów i takie szmery, bajery, inne udogodnienia będzie miał. Powerbank pójdzie do przyczepki. Tutaj trzeba będzie taki krótki przedłużaczek dać, zrobić. Pojechał po przewód, taki dwumetrowy. I ten przedłużacz będzie zapięty tam w powerbanka. Przetwornica będzie wyłączona, tutaj hermetycznym gwiazdkiem zawiniętym. I jak to będzie spięte tutaj z wózkiem, to będzie mógł sobie w trasie doładowywać baterię, bo po prostu przetwornica A C, tutaj przetwornica, yy, regulator. Kurde, jaki regulator. Ładowarka po prostu będzie ładowała mu baterię na wózku i będzie leciał dalej. Może to być potrzebne, może nie być potrzebne, ale na pewno się przyda. No, nie wyszło z Victronem z mojej niewiedzy, oczywiście. E, jakby się czytało instrukcję, to by człowiek wiedział, ale przeważnie przy takich akcjach e, każdy bierze panel, regulator, to tamto i a później się zastanawia, <laughs> dlaczego to nie działa. No niestety, tak wyszło. Kurier przyjechał. <laughs> Wyszło słońce, zobaczcie. Także daje radę. dwieście czternaście watów nawet potrafi z siebie wydusić. Dlaczego nie? Jeśli temperatura jest odpowiednia, schłodził się. Niestety później już to spadnie, tak jak mówiłem, do około stu sześćdziesięciu i tutaj cudu nie oczekujmy, no niestety osiemdziesiąt procent sprawności. To i tak jest, tak jest bardzo dobrze e, na takiej powierzchni. No i w ogóle. Także czekam na Wacka. Niech przyjeżdża tutaj, niech się to jeszcze na spokojnie ładuje, niech sobie trzyma, ale popatrzcie, trzyma. Trzyma, grzał, grzał. Fajnie, podoba mi się to. O, dwieście czternaście watów trzyma dalej. Ciśnie. I to sobie tak nie spada od razu. Idzie ładnie. No i dobra. Jak to mówią, będzie pan zadowolony. Mówię, kręcą to uśmiech, tak?
Tak.
Majster przyjechał.
Ja przyjechałem do majstra.
Oj tam, oj tam.
Majstra.
Także tu jest cały czas walka, czy druga bateria, czy jednak lecimy z, z tym panelem, takie cały czas myślenie. Jak klękną baterię, to będziemy z paczkomatem wysyłać, bo kurierem <laughs> drugą baterię.
Będę, będę koczował gdzieś dwa dni.
Ale mi się wydaje, że nie, z drugiej strony to tyle, co już koło komina tutaj przejeździł, to zrobił z pięćset kilometrów pewnie nimi.
To, a, no, no, nie dużo mniej.
No, nie dużo mniej, także no już w miarę przetestowane nie są, że, że jedziemy na wariata.
Mhm.
I tak to mniej więcej wygląda. Dobra, panel jest. Tutaj będzie ładowanie przez, tak jak mówiłem. Tu jest już zrobiony przedłużacz. Tu sobie Wacek rzuci ładowarkę. Jak mu trzeba będzie, to sobie będzie ładował. A całą drogę panel, panel, jej, co ja gadam. A powerbank będzie tutaj w środku. Chyba będzie z prawej strony, bo tutaj mamy zbiornik z wodą. Także będzie tutaj po prawej stronie i o, he. Naładowany do pełna, panie. Tam jest gadka, szmatka. Natukło do pełna. <laughs> Także Nabiło do pełna, nic się nie dzieje. Mam energię robić. Dobra panie, jechaj, testuj. Daj znać.
Ty, pan wiesz, co by było najlepsze, żeby wymyślili taki zdalny przesył energii, nie?
To Tesla coś takiego wymyślił.
<laughs> Żeby można było zdalnie przesyłać, kurwa, energię.
Tesla wymyślił, ale plany gdzieś pochowali, bo wiesz, bo to ecie pecie, no.
No. No.
Petrole muszą zarabiać niestety, tak to wygląda. Także tak, yy, link do panela w opisie filmu, a Wacek mówił, że nawet pojedzie tam do Aid Solara.
Tak, bo akurat, akurat moja trasa przebiega przez tą miejscowość.
No to jeszcze tam yy,
To jakiś, nie wiem, albo zbieg okoliczności, albo tak miało być. No, tak miało być.
tak miało być chyba, mi się wydaje. To, no mówię, my to zawsze na wariata i nieszczęściu, jak się raz udało, to się drugi raz uda. Dobra panie, yy, szerokości ja, ja ci życzę i jeszcze się chyba będziemy widzieć do wyjazdu mniej więcej.
Dzięki. Ja również. Będziemy jeszcze, jeszcze, jeszcze. W poniedziałek, chyba w poniedziałek.
Nie, nie wiem, nie wiem kiedy to będzie publikowane tak naprawdę, ale myślę chyba na weekendzie, a Wacek koło poniedziałku jedzie.
No, jak się nic nie zmieni, jak tam, no chyba że jakieś niezależne ode mnie, ale raczej nie przewiduję nic.
To nie bilet na autobus, także to można przesunąć.
No, no niby tak. No jedynie jakieś zdrowotne komplikacje mogę. Mogę grypę dostać, <laughs> albo coś żołądkową.
Oj tam, oj tam. Chrypę. <laughs> Gorzką, gorzką żołądkową to sobie weź na drogę.
Sraczkę jeszcze może.
<laughs> Dobra, jechaj pan, testuj.
Jadę.
Jeszcze w międzyczasie, żeby to trzeba wymordować. Przejedź jedzie z tym, z przetwornicą zapiętą, z całą resztą, żeby to zobaczyć, jak to działa na bieżąco. No i tyle.
To może jutro sprawdzimy.
Tak jest. Także szczęścia, zdrowia, pomyślności i szerokości.
Dziękuję. Pozdrowienia dla wszystkich.